Dzień dobry kochani. Przyjechaliśmy do lasu, żeby się przejść. Nie, że brakuje nam świeżego powietrza, bo mieszkam na wsi. Ale jest tak fajnie, wiecie, z rodziną w innym miejscu. A później jedziemy do siostry odwiedzić ją. Tam za mną jest taki grill bar. Oska jest spóźniony <laughs> ze śniadaniem, dlatego dostał tutaj śniadanie z grill baru. I idziemy teraz do lasku. Zmęczeni już jesteśmy. Uff, zobaczcie, jak to jest fajnie. Taka alejka, ulica, fajnie się idzie. Oczywiście można bocznymi uliczkami też iść, ale to już jest, wiecie, dla rowerzystów, dla co jeżdżą mountain bike. O, tu jest coś. Ale tą stroną nie idziemy. Fajnie, takie świeżutkie powietrze, zobaczcie. Zieloniutko. Nie, bo jest w sumie niebieskie, ale wieje mocno i te chmury co chwilę się tak przemieszczają. Fajnie. O, ławka. Można sobie zasiąść. Widzicie? Tu jest droga i tu teraz tak, w którą stronę? Mi się wydaje, że... A, tu się droga kończy, okej. Zobaczcie, <laughs> asfalt ukradli. O, Oliwerek już sobie usiadł. O, zmęczony jesteś? <laughs> Idziemy dalej. Widzicie, tutaj wyszliśmy tą stroną. Tu już jest zamknięta droga, bo jest prywatny domek jakiś letniskowy. Idziemy w tą stronę. Uf, muszę dogonić rodzinę. Zobaczcie, jak tam jest wysoko. Tak się może wydaje, że to nie jest wysoko, ale ja stoję tu na dole. O, Oliwerek pobiegł tam całkiem do góry. Gdzież on tu? No, w Danii nie mamy górek, ale gór, ale mamy <laughs> pagórki. Wysoko?
Pas på nedad, ikke også?
<laughs> Oha.
Dzisiaj mam jakiś dzień szalony. Zobaczcie, co ja zrobiłam. Nie wiem, czy tu widzicie. Tu leżą szkła. W tej kamerze nic nie widać, ile tu szkieł. Okej, to pokażę tak. Tym talerzem buchnęłam w to. Także tu są płatki owsiane, tu są szkła. Zaczęłam zamiatać. Szkła, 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 szkła. Także powiedzcie mi, co się dzieje. Tak czasami lecą mi tak szkła, wszystko tłukę. Zobaczcie, kochani, mój synek Oliwerek lubi piec. <laughs> I takie cookies upiekł. Tu widzicie, takie mają malutkie plamki. Te plamki to jest czekolada roztopiona pewnie. Znaczy roztopiona, jak ciepłe one są, to <laughs> tak wygląda. No, super. I tu mam herbatkę zrobioną. Kubeczek od mojej siostry, miętowa. Smacznego! Dzień dobry, kolejny dzień, poniedziałek, godzina 8. Widzicie, kto mnie tu zbudził. Przyjechali ci elektrycy i nam montują wywiecznik do kuchni i wywieczniki do łazienki. Człowiek chce spać, się wykąpać, a tu <laughs> idę sobie, myślę, na dwór zaczerpnąć tak powietrza, nie przeszkadzać im, bo oni latają w tą i nazad. Ani w łazience nie mogę być, ani w drugiej łazience, ani w kuchni. A przez kuchnię u nas się, jak widzicie, wchodzi, więc będę bezpieczniejsza na dworzu, sobie myślę. Nie będę przeszkadzała im, ani nic mi na łeb nie spadnie. A tu pada. Spada mi na łeb deszcz, jak zwykle deszcz. Witajcie, jest ten sam dzień, troszeczkę już później. Chcę Wam pokazać mój nowy wywiecznik, który już tu mam i przygotowuję taką małą potrawkę dla dzieci z makaronu z wczorajszego dnia, także zobaczcie. Wywiecznik jest prawie taki sam jak ten drugi, tylko że tu ma tak dodatkowo taką część i ma 4 lampki pod spodem zamiast 2. Włączam, głośno włącznik wchodzi i wyłączam na minus, nie ma żadnego <clears throat> dodatkowego przycisku. Trochę dziwne, no ale można się przyzwyczaić. I zobaczcie, jak widzicie mnie tu, to ja głową jakby uderzam. Nie wiem, czy widzieliście. Zobaczcie, tak, jak ja tak nie stoję, to tak głową jakby uderzę w niego, a ja zawsze lubię mieć wyżej. Niestety Niestety tego wywietrznika nie można wziąć jakby wyżej. No ale już niech będzie, trudno, już nie będę marudziła. W każdym bądź razie wzięłam kiełbaski pepperoni. Chłopcy lubią je, zawsze pizzę sobie zamawiają z tą kiełbaską. I tak makaron z poprzedniego dnia, tak jest trochę sklejony gdzieniegdzie, tak jak widzicie. I teraz wrzucę tutaj na talerz jajka i zaleję to jajkami. To będzie taka szybka potrawka. Także nalałam mleka trochę do tych jajek, <clears throat> troszeczkę soli. Teraz to rozbełtam i zaleję właśnie ten makaron. I jeszcze rzucę na to parmezanu, żeby taki było trochę ciągutki. A tu się fajnie podgrzewa. To już same w sobie fajnie smakuje, tylko wystarczy oregano rzucić, no ale żeby było bardziej takie syte, to jajcami im zaleję. To tak już wygląda. Widzicie, tak troszeczkę się ciągnie, takie leciutkie jest kremowy. Taki ten, tu nie ma sosu, ale to tak kremowo trochę wygląda, dlatego że dałam parmezan. Także zajadamy. Witajcie. Wyszłam na dwór, bo u nas zobaczcie, jaka fajna pogoda. Są chmurki, bo są, ale... O, tu jest trochę ciemno. Ale wywiesiłam ciuchy za mną. Wywiesiłam ciuchy, które są, jak widzicie, białe, bo wyprałam i wisiały w domu, ale ściągnęłam je z linek z domu i przyszłam na zewnątrz. Było tak, jak wam pokazuję, słoneczko jakby trochę wyszło, mimo że cały czas pada, cały czas u nas pada i tak ma padać cały lipiec. Także za jakiś czas wyjeżdżamy do Polski na mały tydzień, w sumie na tydzień. Z czego się bardzo cieszę. To było takie trochę nieplanowane. Fajnie, że się udało. I dlatego tylko ten tydzień i mam nadzieję, że w Polsce będzie ładniejsza pogoda, co sobie troszeczkę poużywamy, bo tutaj szaro, buro i ponuro. Także zobaczcie, mój ogród. Się użalać, ale się płakać chce. I wiecie co? <clears throat> To są moje ogórki. Widzieliście, ile ich było, nie? I te dziadowskie Jak one się nazywają? Ślimaki. Ja tu przychodzę codziennie w takim jednym, w tej skrzyni to może być 23. Ja wiem, że to by trzeba było tu posprzątać, to wszystko, co widzicie, nie? Ale nie mam siły, my nie mamy siły, ani ja, ani mój mąż. I tak się chcemy stąd wyprowadzić, to tak, wiecie, jeszcze żeby, aby trochę było. O, zobaczcie. To są malinki, które dostałam od mojej kuzynki ex-narzeczonego. One są strasznie dobre, ale takie jakby dzikie. Tak się, wiecie, jak się urwie, to te kulki tak odpadają od siebie, takie, ale bardzo są dobre. Oj, fajnie słoneczko wyszło, fajnie, fajnie. O, te kwiaty mi się podobają, tylko one jakoś takie leżą w tej chwili. Ja bym musiała... Tu strasznie chciałam coś zrobić, żeby ta choinka, ta tuja i ta tu choineczka i coś w środku miało być, widzicie, wam nieraz pokazywałam chyba. Tu była ta trawa i tu są takie kawałki, tu była, te z tymi pomponami i to mi tak za bardzo nie idzie, nie wiem. Co chwilę usycha. O, tu jest już coraz więcej tego hortensji. No, śliczna, taka fioletowa, ale patrzcie, ta jest niebieska. <laughs> Także ten sam krzak, niebieski, fioletowy. On się pewnie zamieni na fioletowe. A tu ma bardziej tak fioletowe kwiaty. Na Dzień Matki kupę lat temu dostałam. Także fajnie. Coś się dzieje w ogrodzie. Trawa jest strasznie wysoka, nie ma kiedy jej kosić, dlatego że, no tak jak mówię, u nas cały czas pada. Ej, ten się chyba czubek od choinki wyprostował. Nie, no jest krzywy, ale zobaczcie. Nie jest taki krzywy, jak ostatnio wam pokazywałam. Dziwne rzeczy się dzieją. Ogród jest taki, jak to się mówi, czarodziejski. Zaczarowany, nie wiem, takie... Co jak co, ale ja to bym mogła mieć pracę, żeby tylko prać. Tylko że prać i ten zapach taki fajny, czystych rzeczy i wieszać na dworzu. <laughs> Ściągać to tak nie bardzo, ale wieszać. O, zobaczcie. Nowe ogórki zasadziłam. Zobaczcie, kolejne też zasadziłam. I wiecie, gdzie one stoją? Tutaj. Mam garaż.
No to tu stoją te... O, to się przewróciło. No i zobaczcie, tu był ślimak i zeżar. Tylko te kikuty zostały. Normalnie bezczelność. Te... A to jest od mojego tatusia. Dla Oliwerka i Oska, albo odwrotnie. Nie, to chyba Oska to Oliwerek. Odwrotnie, bo pierwszy Oska się urodził, to była ta ładna, pamiętam, a drugiej nie mógł tatuś skołować i skołował. Także mam dwie. A tu są rowery, bo my mieliśmy wichurę. Tak sobie leżą. Ostrość, żebyście widzieli, jak to leżą. A tu są pomidorki. A tu widzę, że się połamało trochę. To jest ten. Jak to się nazywa takie coś? Do palenia. No jak świeczka, coś takiego. Tu wydłubuję, bo tu spadło trochę tego wosku. No. A tu są te moje śliczne róże. No, ta jest jakaś zgnita, ta jest złamana. No, musiałam ją wziąć do domu. Taki starodawny trochę i romantyczny bukiet z takich, nie? Ja miałam takie podobne do ślubu, takie właśnie ala kremowe i gdzieniegdzie różowe. Bo ja miałam taką złotą suknię ubraną w sumie, w złotych kolorach. Bo ja byłam, nie mam kościelnego ślubu, tylko cywilny chyba to się nazywa, także sobie strzeliłam złotą suknię. Zobacz, jak ja wyglądam, <laughs> jakbym miała takiego koka. Fajnie, już niedługo będę z rodzicami, z siostrą, z tą siostrą, która była na konfirmacji. A ja mam dwie siostry, a druga siostra mieszka niedaleko mnie, w tej miejscowości, gdzie chłopcy chodzą do szkoły. I ona w sumie powiedziała, kiedy zamówiła samolot, że wyjeżdżają wtedy i wtedy, a to w sumie są nasze wakacje takie już wspólne, bo w tej chwili już dzieci mają, tak jak mówiłam wam, wakacje, a wspólne mamy za jakiś czas. I w sumie tego samego dnia ona wyjeżdża do Polski, jak my zaczynamy wakacje. Także zamówiliśmy też bilety, a ja mam paszport ważny do 31 sierpnia, a dowodu już w ogóle nie mam czynnego, <laughs> legalnego, znaczy też już upłynął czas, muszę nowy wyrobić, także myślę, że w Polsce to zrobię, ale jak my będziemy tak krótko, to nie wiem, czy to będzie czas, czy mogę tu w Kopenhadze zrobić też, ale chyba dowodu w Kopenhadze nie mogę, nie wiem nawet. Ale żeby paszport wyrobić, to trzeba pierw dowód zrobić. Tylko że fajnie w Kopenhadze, bo oni mi przyślą, a znowu w Polsce będę musiała jechać.
A ja nie wiem, czy my damy radę jechać kiedyś tam. A jakby się przez ten czas trafiła jakaś, nie wiem, wycieczka czy coś, no to jestem bez paszportu. To pierw muszę jechać do Polski, żeby w inne miejsce zagraniczne wyjechać. Także nie wiem, tak trochę mało czasu mam. Chyba zrobię w tu w Danii, mi się wydaje. Nie wiem. Takie jakieś pomyślunki mnie wzięły. No i tak. Mało bagażu, zawsze kiełbasy przywieźliśmy sobie, żeby w zamrażalce miałam i zamroziłam sobie. Mieliśmy tak na pół roku mniej więcej. A teraz to tak no w samolot nie wsadzę tego wszystkiego. I też za bagaż płacić więcej, to w ogóle nie ma sensu. Także cieszę się bardzo, że jedziemy do Polski tak impulsywnie, ale jakby samochodem to fajniej by było, bo więcej rzeczy się weźmie z sobą do domu i dłużej można być i zawsze jedziemy też do Niemiec, chociaż do Niemiec to i tak, i tak pojedziemy, bo Oliwerek chce sobie jakieś tam zakupy zrobić z Oska, także chłopaki są już w tym wieku <laughs> nastolatki, także oni już wiedzą, co chcą, także to też ja, no szkoda mi tylko, że tych Oliwerek lubi sobie słonecznik przywieźć z Polski, chrupki, te flipsy. Ja kiełbas zawsze bardzo dużo kupuję, bardzo, bardzo, bardzo dużo kupuję. Mamy taką lodówkę, tą, jak to ona się przewoźną, czy jak ona się nazywa, tą wiecie, lodówkę i ten elementy i wszystko. I wtedy jak śpimy w Niemczech, bo my zawsze bierzemy nocleg, żeby nie było tak, wiecie, transport, tylko żeby to było jako podróż, nie? Tak, żeby już wakacje były, jak się tylko wsiądzie do samochodu. Także my jesteśmy w sumie wolni. Chcemy, to się zatrzymamy, śpimy, nie, to nie. Podoba nam się w jakimś miejscu dłużej, no to dłużej jesteśmy i to tak trochę tak wolno, wolniej nam to idzie, tak też wolniej jesteśmy, nieuzależnieni od nikogo. A jednak jak samolotem, no to już wiemy, kiedy wracamy, także fajnie, ale mogło być lepiej. Nie jesteśmy przyzwyczajeni tak, żeby tak wszystko tak było, tak wiecie, od ściany do ściany, tak. No ale będzie to jakoś fajnie. Cieszę się, że się zobaczę z rodziną, a najlepsze jest to, że się wszyscy zobaczymy, bo zawsze jak ja jestem, to moja druga siostra nie jest, a jak ona jest, to ja już pojechałam i tak się wymijamy, a teraz będziemy wszyscy w sumie razem, także super fajnie. Bynajmniej w lato raz byliśmy tylko, w październiku raz byliśmy, no wszyscy razem, ale to jeden, jedyny raz. Także super fajnie, cieszę się. Bardzo się cieszę. Muszę się Wam pochwalić, zrobiłam znowu bułeczki. Nie wiem, czy Wam już kiedyś pokazywałam na burgery.
Są naprawdę takie pysiaki. Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale. Zobaczcie, mamy słoneczko dziś, ale tylko tu z rana. Wtedy będzie bezdeszczowo pierwszy dzień od naprawdę już, tak jak już kiedyś Wam mówiłam, 2 tygodni, no to już teraz przeszło, jest 2 tygodni. Także gęba mi się śmieje. Muszę sobie zasiąść i już Wam mówię, o co chodzi. Jak widzicie, już jestem wykąpana, włosy mam jeszcze mokre. Telefon jak trzymam, to mnie tak ta boli ręka. No, w każdym bądź razie tak. Jestem sama w domu. Mam randkę dzisiaj sama ze sobą, dlatego już jestem gotowa. Godzina jest 10, już jestem gotowa. Dlatego, że jak moi chłopcy mają teraz wakacje, to chodzimy bardzo późno spać. No ja tak śpię nawet do 9. Także 10 jest, ja już jestem wykąpana. Nie maluję się. Mucha wleciała, ale jaka wielka krowa. Bo ja mam przecież okno otwarte, wyleciała. Nie. No, będę musiała ją ubić przed moim wyjazdem na randkę sama ze sobą. Tak, mam dzisiaj randkę sama ze sobą, dlatego że moich 3 chłopaków nie ma w domu. Pojechali na koncert tego Bruce'a Springsteena. Tak jak wiecie, to jest ulubiony piosenkarz mojego męża i on tak zaraził chłopców i mnie nie. Ja <laughs> jako mama to jeżdżę z nimi i jako żona, ale tym razem to są, wiecie co, miejscówki stojące. A jak są miejscówki stojące, żeby jakiś sens był stania, bo ma być 53 tysiące ludzi. Już byłam z Kastenem na takim koncercie Bruce'a Springsteena, że staliśmy nie z tyłu, ale tak w środku i w ogóle nic nie widać, bo to jest taka polana równa, nawet nie podwyższona, że po prostu nic nie było widać. Obok ludzie nas stali, sobie rozmawiali, także ich rozmowę było słychać razem z piosenkami, jak Bruce śpiewa, także to nie było takie fajne. A kupę lat temu, jak byliśmy na koncercie, to staliśmy w kolejce. To już chyba Wam kiedyś mówiłam, także jak tylko zajechaliśmy, to Kasten od razu chciał stać w kolejce, a obiecał mi shopping, obiecał mi, że pójdziemy do restauracji. W restauracji co prawda byliśmy, ale na tym shoppingu już nie, a miałam sobie kupić jakieś wygodne buty, żeby stać na tym koncercie. Ale że się okazało, że tam jakiś... Takie są odgłosy, ludzie mają wolne z pracy już, mają wakacje i niektórzy zanim jeszcze gdzieś wyjadą, to sobie albo remontują ogród, albo sobie, no trawę koszą, to jest taki normalny odgłos kosiarki, ale remontują domy takie, wiecie, z zewnątrz, jakieś flisy, jakieś te, nie flisy, no flisa to chyba też po polsku się nazywa, te kostki do tarasu sobie tam, żeby połowę ją mieć, to jakoś kroją jakąś tam maszyną, co tak piszczy.
Wory jakieś przerzucają i co chwilę słyszę takie dziwne rzeczy i ta mucha lata jeszcze na dodatek. No i staliśmy w kolejce prawie cały dzień, koncert był o 8, także przestaliśmy tam bardzo, bardzo długo, ja już na krzyż nie mogłam, a to jeszcze było kupę lat temu, ja z krzyżem miałam już wtedy problemy, ale nie takie. Już czułam, że coś jest nie tak, jak długo stoję, nie? I powiem Wam szczerze, że odmówiłam, powiedziałam, że trudno, ale ja na ten koncert nie pojadę. Nie wiem, czy bilet już jest sprzedany, bo jest na sprzedaż, ale wiecie, może się zmarnuje, trudno. Szkoda, bo trochę kosztował, także powiem Wam szczerze, że odmówiłam i mi tak trochę dziwnie było, bo się czuję taka jakby nie z rodziną, tak wiecie, tak trochę mnie to gdzieś tam boli, ale muszę wybrać siebie, bo ja naprawdę i nie ustoję i będę tylko taka... Cały czas jakieś odgłosy. I słyszycie, ten tutaj ma zaparkowany sąsiad samochód, a że my mamy okno otwarte, to słychać wszystko, że on trzaska <laughs> drzwiami od samochodu. Wszystko słychać. I postanowiliśmy wszyscy, że mam sobie dać spokój, że oni to rozumieją, że to, tamto i ja mam randkę z sobą, tak sobie powiedziałam. Oni już pojechali o 8, 6 minut po 8 wyjechali. To jest w Odense i się tam jedzie jakieś tam 2 godziny, ale on tam jeszcze musi samochód ładować, także troszeczkę dłużej im zeszło. I już tam w sumie będą stali za chwilę w kolejce, za jakieś małe pół godziny. I koncert mają o 20. Także współczuję im, a z drugiej strony oni się cieszą, także się cieszę razem z nimi. A ja wykąpałam się, ubrałam koszulinę, nie maluję się, czyli jestem gotowa, jakiegoś jeszcze kolczyków trochę tutaj poubieram sobie i idę do miasta popatrzeć, co mają w galerii, do różnych tam sklepów sobie pochodzę. Może coś tam dorwię na jakieś tam są przeceny już letnie i powiem Wam szczerze, że dzisiaj mam taki dzień, że ja nic nie muszę. Ja nawet nie muszę obiadu robić, mogę sobie coś zamówić i chyba tak zrobię, ale nic mi się nie chce. Mi się nawet nie chce jechać, żeby tą randkę mieć sama z sobą. Także wiecie, jak jest nieraz taki dzień, że rób co chcesz, to się nie da. Normalnie nie mam ochoty, ale pewnie będzie fajnie, bo się zmuszę do tego. Także być może się odezwę później. Chcę strasznie iść do H&M-u, bo już coraz więcej jest przecen, no ale ostatnio jak byłam, to też było coraz więcej przecen, ale nie było jeszcze to, co ja chcę, także zobaczymy. Jestem w sklepie Gina Tricot i przymierzam takie spodnie szerokie.
I one nie bardzo na mnie pasują z tyłu na... Właściwie są jakby dobre, ale jakby ciutkę były mniejsze chyba, myślę, że byłoby lepiej. Z tyłu chyba tak nie bardzo leżą. Nie umiem wam pokazać tyłu mojego. No tam, widzicie, taki płaski trochę ten tył. A poza tym fajne spodnie, takie trochę... Czy ja wiem, czy aż takie złe? <laughs> Zobaczę jeszcze, czy je kupię. Jakbym włożyła je do suszarki. I jakby się jeszcze tak mi rozeszły trochę. Tak wiecie. Tak, w ten sposób myślę, dlatego że one są bardzo, bardzo tanie. Także jakby coś się z nimi stało podczas suszenia, to nawet nie byłoby mi szkoda. No zobaczymy. A tu mam taką bluzeczkę na sznureczki. Tutaj ma guziczki do samego dołu, tylko ona jest rozpięta, dlatego spieszę się trochę, bo nie chcę już tu być. Nie to, że nie mam czasu, że się spieszę, ale chcę już do innych sklepów <laughs> iść. Tą jestem pewna, że kupię. Po prostu jest ładna, ma fajne detale. Zobaczcie, ja takie rzeczy lubię. Z tyłu jest taka luźna. Superancka. Także tą biorę bez żadnego problemu. Ja uwielbiam czarne kolory, także jest moja.